Już jestem po, już nigdy więcej matematyki, mam nadzieję, także jest super.
Polski skomplikowany, ale dla nas to żaden problem.
Najtrudniej na tych egzaminach było akurat z polskim, bo się bardzo nie spodziewałam takiego obrotu spraw, ale chyba nie poszło aż tak źle, poszło raczej dobrze. Na matematyce też wyjątkowo dobrze. Nagle po prostu odkrywałam, że jednak umiem matematykę i że moje oceny były niezgodne z tym, co potrafię.
To dobrze to odkryć na maturze.
Tak, tak.
Na polskim zdziwiło mnie wybór lektur w teście historyczno-literackim. No miałam tak, o, nie spodziewałam się tych lektur.
A co było?
Były dziady, które zakładałam, że nie będzie. <laughs> Było, chyba 3 razy mitologia była, więc tego też się nie spodziewałam. I rok 1984 był. Myślałam, że nie będzie, ale...
Dzisiaj akurat językowe. Proste czy nieproste?
Nie, dzisiaj prosty. Jak dla mnie prosty. Parę było takich, miałam wrażenie, podchwytliwych, ale generalnie myślę, że będzie dobry wynik. Jeśli chodzi o resztę matur, matematyka najgorzej, to zdecydowanie, ale już sobie wyliczyłam, że zdać zdane. Wyliczyłam, że mam te 30% co najmniej, przestałam liczyć dalej, już to jest... <laughs> Tym się...
Tyle satysfakcjonuje.
Naprawdę, tyle mnie satysfakcjonuje, też mi na studia ta matematyka jakoś bardzo potrzebna nie jest. Polski w sumie tylko jest, więc... A polski mi bardzo dobrze poszedł, więc taką mam nadzieję w każdym razie. Także generalnie jestem zadowolona i po prostu mam nadzieję, że rozszerzenia też będą właśnie w tym klimacie, takim... Bo faktycznie polski to był ogrom stresu, pamiętam, znaczy ogrom, nawet nie samego stresu, tylko bardziej takiego wycieńczenia po, że jak wyszłam, to mimo, że byłam zadowolona z tego, co napisałam, to padałam, tak faktycznie padałam.
Matma troszkę gorzej, ale to tam, tak, no, w miarę się udało. No i tak, pozostała w sumie tylko biologia z trudniejszych przedmiotów, potem rozszerzony polski, ale to tak trochę z przypadku się zdarzyło, że wybrałem ten przedmiot, nie przejmuję się za bardzo. Ale tak, polski i dzisiejszy angielski raczej bez zaskoczeń, no i tak przyjemnie.
Matematyką się stresowałam od samego początku maturalnej klasy. To była moja największa zmora, bo ledwo zdawałam z matematyki w ogóle przez ostatnie lata. Chociaż w tym roku dostałam trójkę bardzo naciąganą, bo miałam średnią 2,33, ale tutaj dziękuję pani Monice Niemiec <laughs> za podciągnięcie mi oceny, bardzo panią kocham. Bardzo dobrze, że zrobili polski przed matematyką, ponieważ stres tej początkowej matury, że samego właśnie tego, że to jest taki skok w nieznane, sprawił, że matematyka, wejście samo na maturę mniej mnie stresowało i przez to trochę mniej się stresowałam samym testem. Ale i tak, i tak się stresowałam, no bo matematyka nie jest moim tutaj ulubionym przedmiotem, więc no, ale poszło.
Co jeszcze cię czeka?
Rozszerzenia, historia sztuki, polski, ustne, angielski.
Jakieś plany po szkole?
I na pewno wyjazdy. Wolontariat w Afryce.
Nie, nie, żartowałem sobie, że jak nie pójdą matury, wyjadę do Afryki i dzisiaj był o tym właśnie tekst. No ale wakacje, no i przeprowadzka raczej jakaś, żeby tak się na studia oderwać.
Najbardziej się stresuję biologią i chemią i ustną z polskiego.
Ustną z polskiego, tak?
Tak, jakby boję się, że się zestresuję i nic nie powiem.
A u was jest w tej chwili tak, że jest losowanie pytań, tak? Czy jest
Tak, jest jedno pytanie jawne i jedno niejawne.
No najgorzej to chemia i biologia.
Chemia i biologia cię czeka?
Tak.
Wow, dlaczego? Co później po szkole planujesz?
No medycyna.
No to trzymam kciuki, a u ciebie jak tam?
Również biologii najbardziej się boję. Ja chcę na kosmetologię iść, ale myślę, że będzie dobrze. Pozytywne nastawienie trzeba mieć.
A jak polski i matma?
Polski, no to polski raczej dobrze, a matematyka super. Zadowolona jestem.
Prosta była?
Tak.
Bardzo łatwa.
Ale polski troszkę gorzej.
No właśnie. Właśnie słyszę, że...
Gorzej, ale wypracowanie fajne. Temat.
No właśnie słyszałam, że polski był taki trochę skomplikowany, że niektórych zaskoczył.
Nie no, uważam, że tematy rozprawek bardzo fajne.
Były super, tak.
A jakie były?
Źródło nadziei w trudnym czasie dla człowieka i drugi temat nie pamiętam, koleżanka pisała.
Jak błędna sytuacja wpływa na... Ocena sytuacji wpływa na życie człowieka.